Znajdujemy się przed Muzeum Historii Spółdzielczości w Polsce, jednym z unikatowych tego typu muzeów w ogóle w Europie. Muzeum gromadzi liczne pamiątki po spółdzielniach i związkach spółdzielczych historyczne. Od czasów zaborów poprzez okres międzywojenny, odzyskanie niepodległości i czasy powojenne, aż do dzisiejszego dnia. Tego jest naprawdę dużo, blisko sześćdziesiąt tysięcy eksponatów, w tym około dwadzieścia tysięcy książek, bo przy muzeum także jest biblioteka. Te eksponaty to numizmaty, to, to bilanse, to portrety, to wyroby artystyczne spółdzielni pracy, to, to także pamiątki po spółdzielczości mieszkaniowej, to medale, odznaczenia, legitymacje, statuty spółdzielcze. Tego jest, tak jak powiedziałem, rzeczywiście bardzo dużo. Inicjatywę zrobienia takiego muzeum, urządzenia takiego muzeum zgłosił jeszcze Franciszek Stefczyk, znany działacz spółdzielczości na Galicji, czyli jeszcze w czasach zaborów. Rzucił takie hasło na pierwszej konferencji przewodników Polskiej Kooperacji w Lublinie, która się odbyła w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, tuż przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości po zaborach, żeby te wszystkie pamiątki po spółdzielniach, które spółdzielnie posiadały u siebie, Przysyłać w jedno miejsce i z tego być może uda się stworzyć w przyszłości Muzeum Ruchu Spółdzielczego. No, do stworzenia tego muzeum doszło o wiele później, bo dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Ale i znajdowało się ono początkowo w Nałęczowie. Natomiast w dwa tysiące pierwszym roku po przeniesieniu zbiorów muzeum zostało otwarte historii spółdzielczości w Warszawie w siedzibie Krajowej Rady Spółdzielczej. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia naszego muzeum z oprowadzeniem kura-, kuratorskim, czyli muzeum liczy około dziewięć sal wystawowych poświęconych właśnie, jak wspomniałem, ruchowi spółdzielczemu, jego dziejom, jego historii od czasów zaborów aż po dzień dzisiejszy. Gromadzi eksponaty i gromadzi pamiątki po spółdzielniach, które, z których wiele do tej pory istnieje także i działa jak najbardziej w całej Polsce. Zapraszam serdecznie do muzeum, do zwiedzania. E, opowiem o tych ciekawych historiach, opowiem o bardzo interesujących postaciach spółdzielców, bardzo wybitnych spółdzielców, charakterystycznych postaciach, ale także związanych z nimi spółdzielniach, które były zakładane w całej Polsce licznie i do dzisiaj licznie istnieją i mocno, są mocną nogą, mocną częścią polskiej gospodarki. Warto dodać jeszcze, że muzeum mieści się w historycznym budynku warszawskim, Domu pod Orłami, w samym centrum Warszawy, z którym wiąże się też i bardzo ciekawa historia, ale o tym w tym momencie nie będziemy mówić. Zapraszam do pierwszej sali muzealnej, które jest to sala pierwsza od czasów zaborów. E, historia ta jest poprowadzona poprzez następne czasy i poprzez rozwój poszczególnych branż spółdzielczych. W naszym muzeum postanowiliśmy pogodzić jakby chronologię historii spółdzielczości z także rodzajami, bo tej spółdzielczości jest wiele rodzajów. Natomiast ta sala jest poświęcona w dużym stopniu genezie, skąd wzięła się spółdzielczość w Polsce. Otóż przyjmuje się, że wzięła się przede wszystkim z Wielkiej Brytanii. Nie będę tu wchodził w szczegóły, ale dodam tylko, że Polacy, my Polacy moglibyśmy tutaj z Brytyjczykami znakomicie konkurować, dlatego że jeszcze przed spółdzielniami angielskimi taką inicjatywę o charakterze spółdzielczym zgłosił ksiądz Stanisław Staszic, organizując w tysiąc osiemset szesnastym roku jeszcze Towarzystwo Rolnicze, To się nazywało Towarzystwo Wspomagania się Wspólnie w Nieszczęściach, które miało charakter spółdzielni pomagającej chłopom, tak się wówczas mówiło, pomagającej chłopom w, w organizowaniu swoich gospodarstw, w rozwoju swoich gospodarstw, ale także ubezpieczającym ich od różnych nieszczęść, stąd nazwa, czyli była to rodzaj ubezpieczalni, także na starość. Bardzo pożyteczna inicjatywa w Hrubieszowie i w okolicach, do których zapisało się wielu, wielu naprawdę gospodarzy. Tym chętniej się zapisali, że ksiądz Staszic jako wybitna osoba okresu oświecenia zwolnił chłopów w tych dobrach hrubieszowskich z pańszczyzny, więc uwolniły im się też środki na to, żeby aktywnie móc działać w spółdzielni hrubieszowskiej. Warto jednak wiedzieć, że historia spółdzielczości rozpoczęła się tak na dobre w, w zaborze pruskim, czyli dzisiejsza Wielkopolska to jest, gdzie założono jeszcze w tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku Towarzystwo Przemysłowców miasta Poznania. No bo było taka spół-, to było na zasadach spółdzielni liberalnej, spółdzielnia jak najbardziej, która wspierała finansowo kupców głównie i zamożniejszych potem chłopów w inicjatywach, w rozwoju ich inicjatyw gospodarczych. Było to ważne podwójnie, ponieważ to były polskie pieniądze, wspieranie polskich inicjatyw z pominięciem zaborcy i konieczności zadłużania się w bankach zaborców. Już chyba o tym wspominałem, ale to jest bardzo ważna rzecz, że spółdzielczość w historycznym tym swoim ujęciu przez te lata, tak, przez te dziesięciolecia wykreowała wiele znakomitych postaci, bardzo ludzi nie tylko wykształconych, nie tylko z charakterem, z wyraźnymi osobowościami, ale także z ogromnym zapałem i entuzjazmem rozwijającym różnego rodzaju inicjatywy spółdzielcze. Wśród tych osób były zarówno osoby świeckie, <clears throat> jak i osoby duchowne. Tutaj za mną widzimy, no to są popiersia, tak, głowy, jak to można powiedzieć, <clears throat> największych spółdzielców, którzy nas w swoich terenach lokalnie, ale także często ponadlokalnie Obejmowało to tereny większe niż, niż jeden powiat, tak, czy jedno województwo. Rozwijali znakomite inicjatywy spółdzielcze, spółdzielczości rolnej, spółdzielczości spożywców, spółdzielczości potem pracy. Wybitne osoby, absolutnie encyklopedyczne, o których, których ta działalność spółdzielcza nie zawsze do końca jest znana, a jest mnóstwo ciekawych rzeczy do opowiedzenia o tych ludziach, także o charakterze anegdotycznym. Przed chwilą przywitałem się z panem Franciszkiem Stefczykiem, o którym już wspominałem. Pan Franciszek zaprosił mnie tutaj na krótką rozmowę, bo nie ma za wiele czasu, żeby opowiedzieć, kim jest i co robi. Kim jest i co robił pan Franciszek Stefczyk. Pan Franciszek Stefczyk działał w Galicji, to był najbiedniejszy rejon Polski pod zaborami. I jego niewątpliwą zasługą, jego energii, jego pomysłowości, jego kreatywności jest założenie wiejskich kas oszczędnościowo-pożyczkowych, których powstawało bardzo wiele na wsiach. To były kasy, które wspierały tych biedniejszych chłopów, którzy nie mieli pieniędzy na wspieranie swoich gospodarstw rolniczych. Pan Franciszek Stefczyk wspierał także inne inicjatywy, spółdzielnie o charakterze handlowym, ale jak przede wszystkim chodziło mu o kasy, o to, żeby chłopi mieli skąd brać pieniądze na rozwój i podtrzymanie działalności swoich gospodarstw rolnych właśnie w tym najbiedniejszym regionie Polski. Ta działalność jego była zaraźliwa, tak pojawiło się wiele osób, także księża, trzeba przyznać, którzy wspierali te inicjatywy i w taki sposób, że przed drugą wojną światową, przed wybuchem drugiej wojny światowej, już po okresie tym międzywojennym, na terenie Polski działało ponad dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt kas, które już wówczas były nazywane od imienia ich inicjatora kasami Stefczyka. Na tą tradycję, na tą tradycję Stefczyka, stefczykowską powołują się między innymi obecnie istniejące spółdzielcze kasy Stefczyka, które działają w Polsce. Ważne jest, żeby, żeby mieć świadomość, że kasy Stefczyka to nie było tylko czyste finansowanie bankowe, tak? To, to było też tworzenie pewnych wspólnot lokalnych, wspólnot samopomocy, e, wspólnot e, wspólnego działania właśnie, Pan Franciszek Stefczyk i jego współpracownicy, bo potem miał takich współpracowników różnych, właśnie bardzo im zależało na tym, żeby wokół kas stefczykowskich rosły wspólnoty, żeby te kasy miały tą funkcję edukującą też, integrującą ludzi lokalnie i tak właśnie się działo. Więc bo na tym też polega właśnie między innymi spółdzielczość, na tworzeniu wspólnot ludzi. I mnie kiedyś zdziwiło, kiedy przyszedłem do tego muzeum, nie pracuję tutaj bardzo długo, nawet dwa lata jeszcze nie, ale zdziwiło, że na ścianie wiszą portrety pis- pisarki Marii Dąbrowskiej i Stefana Żeromskiego. A cóż oni mieli wspólnego ze spółdzielczością? Okazuje się, że Maria, Spółdziel- Maria Dąbrowska, Maria Spółdzielcza, no, tak była Marią Spółdzielczą w jakimś sensie. Rzeczywiście ten mój lapsus językowy ma sens, dlatego że ona się zaangażowała w, w takie prace Towarzystwa Kooperatystów, które powstało w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Kręciła się, jakbyśmy to dzisiaj określili, wokół tego Towarzystwa Kooperatystów. Była bardzo zaprzyjaźniona, wręcz zafascynowana postacią ówczesnego takiego luminarza kooperatyzmu, nazywał się Edward Abramowski. Intelektualista, socjolog, psycholog, filozof religii, metafizyk i oczywiście kooperatysta, spółdzielca, który całą koncepcję miał zakładania z, z, nie tylko spółdzielni pojedynczych, ale w ogóle całych systemów spółdzielczego w Polsce rozwoju. Była <clears throat> zafascynowana jego postacią. Przychodząc na te spotkania tego Towarzystwa Kooperatystów do warszawskich salonów, gdzie się one odbywały, nie do końca wierzyła, że ta wspaniała idea kooperatyzmu, która jej się tak bardzo podoba, w praktyce się sprawdza. No więc postanowiła to sprawdzić i jeździła, i zaczęła jeździć po spółdzielniach osobiście i wizytować je i sprawdzać, czy tam ludzie rzeczywiście pracują, czy tam ludzie zarabiają pieniądze, czy tam oprócz zarabiania pieniędzy rzeczywiście dzieją się takie rzeczy, że powstają biblioteki spółdzielcze, że powstają herbaciarnie, że powstają jakieś różne inicjatywy, teatry, grupy teatralne spółdzielcze i tak dalej. Okazało się, że tak.
No to już wtedy była absolutnie, już nie miała wątpliwości do tego stopnia, że napisała książkę o spółdzielczości, która jest mało znaną książką, a bardzo ciekawą, pod tytułem Ręce w uścisku. Z kolei Stefan Żeromski też uczestniczył w tych spotkaniach panów z Towarzystwa Kooperatystów, czterech panów tam było, którzy bardzo się w pewnym momencie zastanawiali, jak nazwać powstający Związek Spożywców tutaj na rejon Kongresówki Polski Centralnej. Nie mieli dobrej nazwy, bo były długie nazwy, trudne do wymówienia. Ale ponieważ podsłuchiwał ich rozmowy, to usłyszał, że oni ciągle mówią, mówicie ciągle społem, że zespołem działacie, społem, że razem coś zrobicie, że Polska braterska ma być, że współpracująca, że, że stawiamy na ludzi, na demokratyczne zasady, na samorządność, ale ciągle, ale przede wszystkim to społem ciągle słyszę. Może nazwijcie społem przynajmniej gazetę, która, którą wydajecie, bo zaczęli wydawać gazetę. I tak powstał właśnie miesięcznik Społem, który nazwę swoją zawdzięcza Stefanowi Żeromskiemu bez żadnego wątpienia. On był pomysłodawcą nazwy gazety Społem, która potem się przyjęła jako nazwa całego największego w Polsce, jednego z największych związków spółdzielczych okresu międzywojennego. W naszym muzeum posiadamy też, mamy bardzo ciekawą wystawę poświęconą spółdzielczości uczniowskiej. Bardzo ważnym elementem tych spółdzielni uczniowskich kiedyś, ale i również dzisiaj, bo one istnieją do dzisiaj, jak najbardziej działają w wielu szkołach, e, były sklepiki szkolne. To się chyba wielu ludziom pokojarzy. Ktoś kiedyś, jak był młody, to kupował w sklepiku szkolnym, a może nawet prowadził spółdzielnię uczniowską, a może nawet czy sklepik przynajmniej. Otóż spółdzielnie uczniowskie, które prowadziły nie tylko sklepiki, ale także prowadziły inną działalność. Na przykład kursy fotografowania, na przykład rękodzielnicze, na przykład wspólne wycieczki uczniów organizowały, ekstra te poza tymi, które były organizowane przez nauczycieli. E, oczywiście i dużo innych działalności typu porządkowanie terenu wokół szkoły, typu korepetycje po prostu, tak, wzajemne, które sobie uczniowie pomagali sobie w nauce. I te spółdzielnie uczniowskie mają też bardzo bogatą historię, bo pierwsza z nich powstała w tysiąc dziewięćsetnym równo roku. No więc wiele, wiele lat, wspaniała tradycja, tradycja, która, tak jak wspomniałem, przetrwała do dzisiaj. Tak szacuje się, że jest około co najmniej tysiąc spółdzielni uczniowskich działa w, w Polsce obecnie w szkołach, prowadząc oczywiście działalność dopasowaną do współczesnych czasów, tak? Czyli to, co, co uczniów interesuje i to, co nauczyciele, opiekunowie tych spółdzielni uznają za szczególnie pedagogiczne i wychowawcze, i, no i pożyteczne dla, dla tych młodych ludzi. Znajdujemy się w, w herbaciarni spółdzielczej. Otóż coś takiego było historycznie. Herbaciarnia połączona z biblioteką spółdzielczą to była forma, e, którą spółdzielcy, spółdzielnie oferowały jako w ramach swojej działalności edukacyjnej i kulturalnej, którą miały wpisane w statuty zawsze i dzisiaj też mają wpisaną taką w statuty, która działała taki, tego typu herbaciarnie czy powiedzmy kawiarnie spółdzielcze, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, powstawały zarówno na wsiach, gdzie spotykali się, gdzie, gdzie mogli spotykać się członkowie społeczności wiejskiej i rozmawiać ze sobą, gdzie mogli się spotkać z bardziej wykształconymi osobami, nie wiem, kto, kimś, kto przyjechał z miasta na przykład, bo to zorganizowała spółdzielnia, gdzie mogli się uczyć czytania także, bo jak wiemy w Polsce, no w tam w okresie zaborów, kiedy to się zaczęło, no nie wszyscy, w nie wszystkich rejonach Polski byli równie dobrze wykształceni, no było sporo nawet analfabetyzmu. Takim na wsiach, takim tego typu miejscom, w tym domom ludowym, w którym się znajdowały, bo gdzieś się musiały często znajdować takie, takie herbaciarnie, sprzyjały, sprzyjali no, choćby miejscowi księża. Tak? Wiadomo było, że w takim miejscu, takim miejscu no, nie napije się okowity wódki, bo to nie jest karczma, ale, ale że można coś pożytecznego się dowiedzieć, czegoś się nauczyć, no, albo po prostu spotkać z innymi.